Ziemia wszystko pamięta. Ziemia wszystko pamięta. Nic nie znika. Jest świadkiem naocznym, kroniką. Pamięta, kto nowy dom wybudował, a kto zniszczył dom i wszystko dookoła, kto sadził drzewka, pielęgnował kwiaty, a kto miażdżył to czołgiem i pluł na rabaty, kto zabijał bezbronnych, zmuszał płakać w schronie i tych, co wyciągali pomocne dłonie. Pamięta tych, co zginęli w nierównej walce i tych, co maczali w tym palce, kto krzyczał w pochodach absurdalne hasła, kto słyszał syreny i nie mógł potem zasnąć. Pamięta, jak brat zdradził brata, kto głosił pokój i trafił za kraty. Pamięta wszystko i przyjmuje wszystkich. Ofiara i kat leżą w ziemi blisko. Nic nie umknie pamięci ziemi. Pamięta ostatni dzień przed wojną. Pachnie trawą i miętą. Sąsiadka z dziećmi wraca ze spaceru. Kotek miło mruczy, o nogę się ociera. Okna otwarte, mieszkanie się wietrzą. Dymem nie pachnie. Jeszcze spokój w powietrzu. Na każdym kroku są twarze uśmiechnięte. Ziemia wszystkich i wszystko pamięta.